Nauka zawodu jest bardzo potrzebna. Jest tutaj dużo stanowisk, jest dużo ofert właśnie edukacyjnych dla wielu tutaj uczniów, którzy teraz będą szukać dalszej drogi rozwojowej. Ogromne tłumy przychodzą, widzę, że często prowadzą różne rozmowy tutaj na stanowisku, w innym, do nas też przychodzą, więc uważam, że bardzo pozytywnie tutaj jest duże zainteresowanie.
Jestem uczennicą na profilu asystentka stomatologiczna. Uczymy się teoretycznie na temat zębów, wszystko to, co jest z nimi związane, czyli na przykład chirurgia, protetyka i tak dalej. Nasza szkoła tutaj stawia na zajęcia praktyczne. Nasze sale są wyremontowane, wszystko jest, materiały, po prostu wszystko jest tak cudowne, że nie ma na co narzekać po prostu.
Jestem na kierunku technik automatyk. Jest to szkoła dla ludzi, którzy lubią kierunki typowo techniczne, ścisłe, czyli no, matematykę rozszerzoną, tak? Jest tam elektronika, elektryka i wiele zawodów, dla których trzeba mieć tak zwaną ścisło, ścisłą głowę.
Ja jestem akurat na techniku robotyku. Zdecydowanie jest to szkoła dla osób, które nawet niekoniecznie się tym interesują, ale chcą się zainteresować, chcą zawodów e, przyszłościowych. Myślę, że kobiety też mogą programować, też mogą budować roboty. E, I nie jest to, znaczy więcej jest chłopaków, ale myślę, że to jest też dla kobiet i dużo dziewczyn się boi po prostu.
Chcielibyśmy pokazać uczniom ósmych klas, jak wygląda nasza praca na takich pracowniach w naszej szkole, powiedzieć trochę o naszych profilach i zaoferować im wizualne doświadczenie tego, co będą robić, jeżeli wybiorą naszą szkołę.
Szkoła jest bardzo prestiżowa i wejście do studiów jest bardzo łatwe po naszej szkole. Nauka jest na wysokim poziomie.
Można się nauczyć ile się chce teorii, natomiast praktyka to jednak praktyka i jest bardzo przydatna, więc cieszę się, że też dużo tutaj osób wystawia rzeczy, żeby ludzie mogli spróbować też działać samemu.